Cześć wszystkim! Chciałbym Wam życzyć, moi drodzy, w nadchodzącym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku dużo zdrowia w czasie tego cholernego wirusa, dużo pomyślności, dużo zrealizowanych marzeń, celów i planów, dużo miłości w Waszym życiu i dużo szczęścia, a przede wszystkim zdrowia. Wszystkiego dobrego. Cześć!
Cześć Wam, to jest kanał B dwadzieścia cztery Life, a ja nazywam się Kamil Józefowski i pokazuję Wam, dzielę się z Wami wiedzą w zakresie mojej przedsiębiorczości, mojej kreatywności, mojej pomysłowości i tego, co robię w swoim życiu zawodowym, no i może też trochę osobistym. Słuchajcie, czas nadszedł, aby podsumować rok dwa tysiące dwudziesty, który właśnie mija, jest dwudziesty dziewiąty grudzień, tak naprawdę. Więc podzielę się z Wami, co udało mi się zrobić w ciągu jednego roku. Dokładnie w grudniu rok temu podjąłem decyzję, że, e, zaczynam realizować swoje marzenia, swoje cele, swoje projekty, swoje przedsięwzięcia. E, w grudniu postanowiłem, że chcę otworzyć w pierwszym Elblągu magazyny samoobsługowe. W styczniu już byłem tak na sto procent pewny, e, szukałem finansowania, e, a w marcu dwa tysiące dwudziestego roku otworzyłem pierwsze magazyny samoobsługowe, tak zwane self-storage w Elblągu.
No to są właśnie magazyny, o których Wam powiedziałem, kontenerowe. Wyglądają tak. Ten akurat ma, słuchajcie, cztery metry kwadratowe. Włożyłem go gumuleonem, żeby... Gumuleonem się mówi? Nie wiem. Włożyłem go czymś, jakąś matą, żeby było, żeby się nie brudził.
Kuchni. W tej chwili czekam na klienta, który zaraz przychodzi, bo chce wynająć ode mnie magazyn. W sumie ostatni, który mam wolny. Fajnie, bo myślałem, że nie uda mi się go wynająć w tym miesiącu, ale się udało. A tak naprawdę chciałbym Wam powiedzieć, że dzisiejszy vlog będzie o tym, jak wyglądał mój rok dwa tysiące dwudziesty, czyli co mi się udało zrobić przez ten jeden rok. Należy sobie robić takie podsumowania, dlatego aby wiedzieć dokładnie, ile udało Ci się osiągnąć. I nie nazywajmy tego, że ktoś się czymś chwali, albo czy, że ktoś robi coś, nie wiem, żeby coś pokazać. Po prostu pokazujesz samemu sobie, że udało Ci się to osiągnąć. I nawet powinieneś sobie jakąś nagrodę, e, e, powinieneś sobie to w jakiś sposób wynagrodzić. Nie wiem, jak Wy sobie to wynagradza-, wynagradzacie, ale ja czasami lubię sobie coś kupić, gdzieś pojechać, albo spędzić sobie fajnie czas, e, przy rozrywce, czyli tam, nie wiem, jakiś park, czy tam coś, nie wiem, cokolwiek. E, więc dzisiejszy vlog będzie o tym, jak, e, co udało mi się zrobić w dwa tysiące dwudziestym roku oraz o tym, jak kończę, znaczy w sumie jestem na półmetku, jak kończę swoją pierwszą grę planszową, e, która się nazywa Liderzy Biznesu. I chciałbym Wam powiedzieć, że ta gra będzie o tym właśnie, jak wygląda praktyczna strona, albo jak się otwiera firmę, jak się płaci podatki, jak się płaci ZUSy, jak się nawiązuje współpracę z innymi osobami, jak się współpracuje i tworzy biznesy nawet wspólne, albo jak się walczy o to, żeby być liderem w jakimś biznesie. O tym będzie właśnie ta gra. Skontaktowałem się też z osobami, z ekspertami od gier i w dniu dzisiejszym też będę jeszcze to testował, a w następnym jadę do Trójmiasta, żeby tą grę przetestować.
W Elblągu w tej chwili znajdujemy się w strefie coworkingowej, tak zwanej Cubic Office, którą otworzyłem z moim kolejnym albo drugim wspólnikiem.
Cześć!
Jest to strefa coworkingowa, która u góry ma biura pod wynajem, krótkoterminowe, czyli od miesiąca na ile chcesz czasu dłużej, oraz na dole znajdują się magazyny wewnętrzne. Czyli tak jakby uzupełniliśmy moje magazyny kontenerowe o jeszcze biura i o magazyny wewnętrzne. Te magaz-, ten, tą strefę coworkingową Cubic Office otworzyliśmy w październiku, czyli dwa miesiące temu. W tej chwili mamy już pierwszych klientów. Mamy tutaj też możliwość zarejestrowania firmy pod naszym adresem, czyli tak zwane wirtualne biuro. Czyli mamy trzy usługi. Wirtualne biuro, biuro do wynajęcia i magazyny wewnętrzne. Słuchajcie, również w marcu moja spółka, gdzie jestem wspólnikiem i współudziałowcem spółki, została wyłącznym dystrybutorem koparek gąsienicowych marki Carter, czyli mamy już tak jakby drugi projekt, który udało mi się zrealizować. Przez dwa lata spółka Evol, gdzie jestem prezesem i udziałowcem, zajmuje się dystrybucją maszyn rolniczych, a w marcu tego roku udało nam się zostać głównym importerem, wyłącznym importerem koparek gąsienicowych na całą Polskę. W tej
Cześć Wam jeszcze raz, jeszcze raz ja, znowu ja. Jesteśmy właśnie na takim polu testowym. Czekajcie, poprawię kamerkę. Gdzie testujemy nasze koparki Carter, gdzie, których zostaliśmy wyłącznym dystrybutorem. W tej chwili jeden z klientów właśnie testuje taką koparkę C T sześćdziesiąt pięć. Przyjechał z Gniezna aż do Elbląga, więc kawał drogi. Jest upalnie, skwarno, ale mamy wodę. Później zrobimy sobie grilla i walą końskie muchy chyba. Mamy też osiemnastkę zaraz, będziemy testować też tą małą koparkę, więc wkrótce Wam to wszystko pokażę.
Polskę. W tej chwili już mamy pierwszego dealera w południowo-wschodniej części Polski. Chcemy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku tych dealerów mieć w każdym województwie, jeśli chodzi o markę Carter, którą, o której Wam teraz mówię, w w w kropka carter polska kropka p l. Czyli mamy też koparki, mamy magazyny. Kolejny mój projekt, który zrobiliśmy, to właśnie to, ten trzeci to jest ta strefa coworkingowa w październiku. W październiku również zacząłem, realizo-, zacząłem realizować wspólnie z trzema osobami
Projekt pod tytułem Inhus Polska, który zakłada dystrybucję na, w Polsce i na kraje zagraniczne domów modułowych konstrukcji drewnianej i stalowej. Ale o tym projekcie wkrótce. W styczniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku otwieramy spółkę, ja i trzy osoby jeszcze. Mamy architekta, mamy dewelopera, mamy inżyniera, no i jestem ja jako osoba, która e, spotyka odpowiednich ludzi w odpowiednim czasie. I oprócz tych domów jeszcze Inhus Polska otwieram kolejny projekt Leech of Business, czyli jest kolejna spółka, tym razem, która zajmuje się grami planszowymi.
Dlatego masz już strategię i za to płacisz, inwestujesz, podkupujesz.
Pokażę Wam jeszcze urywkami, jak wygląda w ogóle tworzenie takiej gry. Bo ja już od trzech miesięcy, słuchajcie, wieczorami siedzę i ją testujemy. Dokładamy kolejne funkcje, jedne zabieramy. Coś się nie, nie podoba w ogóle, to trzeba to zmienić. Testuję ją wśród znajomych, wśród kolegów. Wczoraj byłem właśnie, wczoraj no, dzień wcześniej, byłem u eksperta i będziecie też widzieli urywki jego uwag, jego opinii. Za kilka dni, czyli po weekendzie, mam kolejną wizytę w Trójmieście z kolejnym ekspertem od gier planszowych. Więc tak naprawdę, słuchajcie, aby stworzyć dobry produkt, trzeba się pytać, trzeba rozmawiać, trzeba otrzymać informacje od osób, które mają merytoryczną wartość, która może wpłynąć na powodzenie tego biznesu. I ja właśnie tak robię. Ja się uczę od najlepszych. Od najlepszych będę się starał zawsze e, otrzymać wiedzę, korzystać z ich wiedzy. I tak wy również powinniście robić. No dobra, ale jak skarbówka się do go dopadnie w końcu, bo zobaczę, że to jest...
Ale dlaczego skarbówka macie dopaść, jeśli ty płacisz podatki? Z drugiej strony patrząc, tak?
Dokładnie.
No tak, tak, tak.
Stoję sobie na końcu i dostaję pieniądze.
Uczciwie płacisz i zarabiasz.
Tak, ale ty wtedy kombinujesz, żeby pójść w ten drugie i tutaj sobie to samo zrobić.
No tak, no taka, taka jest, taka była zasada, żeby robić drugie biznesy.
No tak, ale to wtedy te akcje by się przydały, żeby właśnie wybrać coś. Nie będę robił czegoś, tylko zrobię sobie coś innego, nie?
Mhm.
I tutaj też można.
W, dokładnie w maju czy w czerwcu e, spotkałem ludzi, a rok wcześniej, czy półtora roku wcześniej, e, chciałem stworzyć swoją grę e, o przedsiębiorczości. E, jednak sam takiej wiedzy i takiego przygotowania, takiej kompetencji nie mam. Spotkałem, słuchajcie, dziwnym zbiegiem okoliczności też e, dwoje wspaniałych ludzi, jest to Weronika i Michał, którzy de facto zajmują się amatorsko tworzeniem gier. Nie mają e, takiego zmysłu przedsiębiorczości, którego chyba ja posiadam, więc e, dogadałem się z nimi oczywiście przy równych, uczciwych e, udziałach tworzymy spółkę, która będzie te gry wypuszczała. W tej chwili kończymy grę pod tytułem Liderzy Biznesu, czyli spółka League of Business będzie wypuszczała swoją pierwszą grę planszową pod tytułem Liderzy Biznesu, która zakłada fajną taką strategię, współpracę z innymi przedsiębiorcami. Okres tego kowida, który ma miejsce teraz nie tylko w Polsce, ale w całej Europie, Czyli mamy takie lockdowny, zamknięcie rynku, potem otwarcie rynku, poluzowanie tych rynków. Wtedy y, różne firmy, różni przedsiębiorcy muszą się tak jakby trochę zrzeszać, żeby prowadzić te swoje biznesy i ta gra właśnie to wszystko zakłada. Mamy też negocjacje, słuchajcie, z innymi graczami, czyli negocjujemy, na jakich warunkach będziemy tworzyć te biznesy, więc wspaniała, świetna gra będzie wkrótce wypuszczona pod marką Leech of Business, a pod tytułem Liderzy Biznesu. Czyli słuchajcie, zrealizowaliśmy trochę tych projektów, czyli ja zrealizowałem, ale wspólnie z innymi ludźmi. Ja sam generalnie otworzyłem tylko magazyny samoobsługowe, ale pozostałe projekty już robię z ludźmi, bo to ludzie tworzą wartość firmy, wartość Twojego produktu czy twojego, Twojej usługi. Mamy więc tak, magazyny samoobsługowe, self-storage, strefa coworkingowa, Cubic Office, dystrybucja, import yy, koparek gąsienicowych marki Carter, Inhus Polska, domy modułowe i piąty pro, pro, projekt, przepraszam, projekt pod tytułem Leech of Business, czyli liderzy biznesu, gry, które będziemy wypuszczali o przedsiębiorczości. Sam w swoim życiu założyłem dziesięć firm, jak liczyłem ostatnio. Od szkoły średniej otwieram swoje firmy, zamykam, w tej chwili mam trzy, tak jak wspomniałem, otwieram kolejne dwie, czyli Inhus Polska i Leech of Business. Mam nadzieję, że się uda e, wszystko zrealizować, co chciałem. Czy zrealizowałem wszystko, co chciałem w roku dwa tysiące dwudziestym? Zrealizowałem dużo, słuchajcie, ale nie wszystko się udało. Ale to dla mnie to nie jest problem żaden, bo y, idę dalej po prostu, nie oglądam się za siebie, jestem skupiony nad, nad realizacją. Nie zapominam też o swojej sferze osobistej, w swoim życiu rodzinnym. Gotowa? Piątka. Jakie pierwsze ćwiczenie? Okej. Tak. Dwa. A to patrz, jak oni tam robią. Trzy. Dziesięć. <laughs> Trzynaście. Matko, kiedy to się skończy? Ćwiczymy. Musimy zgubić brzuch, nie teraz? Ja? Ja nie mam brzucha. Chudziutki jestem. Patrz, jaki brzuch. Dobra, ćwiczymy. Bardzo ważne są ćwiczenia, prawda?
Tak.
Należy w domu ćwiczyć, bo jest się zdrowym, silnym i, i jest się szczęśliwym i uśmiechniętym.
Silny.
Tak. Więc zalecam Wam wszystkim ćwiczenia z dziećmi, z żoną, z mężem i z dziadkami.
No.
I z dziadkami też. Trzymajcie się, cześć! I staram się pracować w godzinach od rana do siedemnastej, od siedemnastej do dwudziestej jestem w rodzinie i od dwudziestej do późnej nocy czasami jeszcze pracuję, czasami montuję też filmiki na vloga dla innych. Po co ja w ogóle kręcę tego vloga i po co to pokazuję? Bo uważam, że, uważam, że trzeba się dzielić z wiedzą z zakresu, e, na przykład w moim przypadku przedsiębiorczości, bo tą wiedzę, którą mam, mogę przekazać innym, ktoś na tym może skorzystać. I słuchajcie, dwie osoby już w Krakowie i w Warszawie Po moim jednym, po jednym z moich vlogów pod tytułem Biznes od stu tysięcy Self-Storage otwierają swoje biznesy self-storage właśnie w Warszawie i w Krakowie z jedną z firm, których, którą poleciłem. I to też jest fajne, bo ci ludzie potem do mnie dzwonią i mówią, że dzięki. Oczywiście nie pobieram żadnej prowizji z tego tytułu, robię to e, dla samej satysfakcji pomagania i myślę, że część z Was, albo nawet większa część, albo wszyscy, mam nadzieję, którzy też wyznają taką zasadę, dziel się wiedzą, dawaj, czasami też bierz, jak ktoś ci coś daje, e, zrobią to samo. Dla pewne rzeczy robimy dla czystej satysfakcji, przyjemności. Ja to właśnie robię. Dzięki Wam za uwagę. E, zamykamy dwa tysiące dwudziesty rok, czeka nas dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Nowy rok, nowe możliwości, nowe cele, nowe marzenia. E, starajcie się je realizować, róbcie to z głową, róbcie to kre-, kreatywnie, róbcie to mądrze, róbcie to z pasją, róbcie to z miłością, ale nie zapominajcie też o swoich najbliższych, żonie, mężu, e, dzieciach, rodzicach i tak dalej. Trzymajcie się serdecznie, jak macie chęć, to dajcie lajka, jeśli nie, to łapka w górę, przepraszam, w dół <laughs> i do następnego vloga. Cześć.